Witam wszystkich z Srebrnej Góry. Ten piękny poranek sobotni. Jesteśmy w miejscu, w którym znajdowała się stacja kolejowa Srebrna Góra Miasto. Jak widać, zostały tylko gruzowiska. Z tego co mi wiadomo, z tamtej strony właśnie ten budynek, który teraz jest ośrodkiem wypoczynkowym, to była w tamtym miejscu podobno parowozownia. I tak to wygląda. Jest to miejsce nie przypominające tego, które tutaj było jeszcze czterdzieści lat temu. Można zobaczyć resztki, gruzowisko, resztki właśnie budynków, które tu stały. Dlaczego nagrywam z tego miejsca? Dlatego, że od tego miejsca w stronę Nowej Rudy zaczyna się najciekawszy odcinek kolei sowiogórskiej. Kolei, która niestety od samego początku była inwestycją mało opłacalną, a jak wiadomo, jeżeli coś nie jest opłacalne, to prędzej czy później stanie się ruiną albo zostanie jakby skończone użytkowanie takiego projektu. Z tamtej strony przyjeżdżał pociąg. No i myślę, że to tyle. Nie ma tutaj za bardzo co pokazywać.
Skąd w ogóle pomysł na wybudowanie kolei sowiogórskiej? Ano z tego powodu, że prężnie i dynamicznie rozwijający się e, przemysł włókienniczy w Zagłębiu Dzierżoniowskim potrzebował węgla do napędzania maszyn parowych, maszynowni, które napędzały <clears throat> maszyny włókiennicze. Fakt, był dostarczany w tamtym czasie węgiel z Górnego Śląska, natomiast postanowiono ratować kopalnię Jana Chrzciciela w Słupcu i de facto też w Nowej Rudzie, która w tamtych czasach, czyli w połowie dziewiętnastego wieku, przeżywała kryzys. Było duże bezrobocie, ogólnie ratowano się tym, że wożono wozami przez Przełęcz Woliborską i Przełęcz Jugowską węgle, węgiel za pomocą wozów konnych. Zapotrzebowanie na węgiel było tyle tak duże, że przepustowość tych odcinków była na tyle mała, że postanowiono właśnie myśleć nad stworzeniem kolejki, która rozwiązałaby ten problem. I ogólnie wielkie korporacje kolejowe nie były zainteresowane tym pomysłem. Dopiero przełomowy był rok tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty drugi, w którym wprowadzono nowe prawo, które jakby stwarzało więcej możliwości dla takich przedsięwzięć na mniejszą skalę, na skalę turystyczną. O, jak tam widać ładnie Fort Ostróg, z którego de facto uciekli. Byli to e, oficerowie z Westerplatte, którzy byli właśnie tutaj wsadzeni do, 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 do niewoli. Między innymi był tam e, dziadek Romana Giertycha. E, można to sobie sprawdzić w internecie. Była tutaj też sławna ucieczka. Uciekli właśnie polscy oficerowie do, e, do Persji. I wracając do <clears throat> kolei sowiogórskiej. Prawo, które właśnie weszło, które jakby ułatwiało budowanie takich kolei na mniejszą skalę z, z funduszy jakby regionalnych, spowodowało, że powstał projekt, powstał projekt, tak naprawdę powstało wiele projektów, ale wybrano projekt właśnie prowadzenia kolejki tutaj przez Przełęcz Srebrną. <clears throat> Było wiele projektów, Które zostało właśnie, które zostały po wysadzeniu, były używane do podsy-, podsypywania właśnie różnych przejazdów, podjazdów, ramp i tak dalej. Wiadukty, które są i obiekty, większość obiektów, które są na trasie tej kolejki, były budowane z nieistniejących wówczas zrujnowanych obiektów Twierdzy Srebrnogórskiej. Jadąc z Srebrnej Góry na Nową Wieś można przejechać przez, przez wiadukt, na którym jest właśnie em, piaskowiec z cechą e, F R, czyli Fryderyk Rex, czyli król Fryderyk. <clears throat> Jest tam data tysiąc siedemset siedemdziesiąty, natomiast nie jest to data wybudowania tego e, wiaduktu, tylko obiektu, z którego pozyskano budulec. Jak widać, widoki na trasie kolejki były fajne. E, wchodzimy teraz na kolejny nasyp, który został zbudowany tak samo jak poprzedni. Nie wiem, co kwalifikowało w tamtych czasach, że decydowano na nasyp lub też na Na wiadukt. Jak widać, do usypania tego nasypu, no to trzeba było trochę tych kamieni wykorzystać. Jest to sztucznie usypany nasyp. Zresztą widać tutaj po, po kamieniach, jakie są, są takie jak te skały, które minęliśmy. Wchodzimy do kolejnego, kolejnego wąwozu. Wjazd do takiego wąwozu musiał być zarąbistym uczuciem. Na całym odcinku zastosowano system Abta o przesuniętym module zęba zębatki. W ogóle mitem jest to, że jeździła tutaj wąskotorówka z rozstawem szyn siedemset pięćdziesiąt milimetrów. Była tutaj kolej normalnotorowa, czyli tysiąc czterysta trzydzieści pięć milimetrów. Największym powodzeniem cieszyła się ta kolej zaraz po wybudowaniu aż do początku pierwszej wojny światowej. W trakcie pierwszej wojny światowej można powiedzieć, że ruch na tej kolejce, na tym odcinku Dzierżoniów, Ścinawka Średnia całkowicie zmalał. Jeździł tutaj, z tego co wyczytałem, chyba jeden skład dziennie. Natomiast po wojnie okazało się, że cała infrastruktura kolejowa jest w bardzo opłakanym stanie, ponieważ nikt nie zajmował się w czasie trwania wojny w konserwację budynków, parowozowni i samych parowozów. Wszystkie siły i pieniądze szły na, na wojnę. Po wojnie zaraz rozebrano, może nie akurat po wojnie, ale w latach trzydziestych rozebrano cały odcinek z Srebrnej Góry miasto, Boże, Srebrnej Góry twierdza z przystanku. Rozebrano całe torowisko aż do, do Woliborza.
Była to głównie kolej turystyczna, a przy okazji miała pobudzić właśnie kopalnię węgla kamiennego w Nowej Rudzie. <clears throat> Właśnie powoli dochodzimy do wiaduktu Srebrnogórskiego. Mosty, wiadukty miały gwarancję na trzydzieści lat od podstawienia, postawienia ich. No i pod koniec gwarancji zaczęły pękać mury, cegły, woda dostawała się w te wszystkie kanały spękania i w zimie mur był rozsadzany przez siły właśnie rozporu przez lód. Ciekawe jest to, że wiadukty w miejscu właśnie, właśnie w tym miejscu miały dziewięćdziesiąt centymetrów tylko. Siły, jakie oddziaływały podczas przejeżdżania pociągów, były na tyle duże właśnie, że wszystko pękało. No i stan właśnie można zobaczyć, ponieważ ten wiadukt nigdy nie był naprawiany. Wszystko jest w stanie agonii i możemy doczekać niedługo takiego momentu, że ten most się zawali. No właśnie, widać tutaj te wszystkie spękania. Woda drążyła. Woda drążyła takie kanały, lód je rozsadzał i powstawały coraz większe pęknięcia. Z tego, co wyczytałem, była to wina konstruktorów, którzy nie przewidzieli tego, że spływała tędy woda. Woda będzie spływała w takim właśnie natężeniu. Były fakt odciekowe rury, które miały prowadzić tą wodę specjalnymi kanałami, natomiast było to nie do końca zrobione tak, jak powinno być zrobione.
Pozostałości śrub od poręczy. Jakieś pręty wzmacniają tą koronę betonową wzmacniającą całą konstrukcję. Tutaj jak pójdziemy do góry, wyjdziemy na parkingu tuż przy starej fabryce zegarków, która istniała tutaj do rozpoczęcia drugiej wojny światowej. Widoki zarąbiste. Wchodzę teraz na wiadukt, który został wybudowany nad stacją kolejową yy, Srebrna Góra Twierdza. Znajdowała, stacja znajdowała się tutaj na dole. Były dwa torowiska i po środku była usypana właśnie taka prowizoryczna stacja. Tam u góry jest donżon, a tam, w tamtą stronę twierdza Ostróg, o której wcześniej mówiłem. Tutaj było zejście na stację w dół. Wiadukt został wybudowany głównie dla gospodarki leśnej i tam za tą górką znajdują się wapienniki, przynajmniej znajdowały się. Ten most był gruntownie odres-, odrestaurowany, może inaczej zabezpieczony. Dosyć niedawno przez firmę z Bielska Białej. Teraz służy on głównie do nauki wspinaczki.
I tam właśnie prowadzi droga do Nowej Rudy. Najbliższa stacja to Nowa Wieś Kłodzka. Jeszcze bym chciał pokazać dwa, dwa wiadukty. Jeden ten z wmurowanym kamieniem, piaskowcem z cechą F R tysiąc siedemset siedemdziesiąt oraz ten wiadukt, który ma te rzadko spotykane podwójne sklepienie, zmiana sklepień. I jesteśmy właśnie w miejscu. Jesteśmy właśnie przy tym wiadukcie, który ma piaskowiec z cechą F R tysiąc siedemset siedemdziesiąt. I jest to pozyskane, zostało to wtedy pozyskane z właśnie jakichś ruin, jakiegoś obiektu Twierdzy Srebrnogórskiej. Właśnie dochodzę do, do tego wiaduktu, który ma podwójne sklepienie. Jest on dość ciekawą konstrukcją w całej, na całej trasie kolei Sowiogórskiej. Już stąd widać, że rzeczywiście bardzo ciekawie to wygląda, a skala potężna jest tego, ogromna. Naprawdę wybudować taką linię w dwa lata to jest coś po prostu pięknego. I to jeszcze w tamtych czasach. Podobno pracowali dzień i noc. Tutaj już widać jakieś coś się dzieje. Tak więc tak to wygląda, zmienny przekrój. Ciekawe, czym to było spowodowane. Może wzmocnieniem coś się działo? Nie mam pojęcia. No to myślę, że to będzie tyle odnośnie mojego filmu dotyczącego kolei Sowiogórskiej. Szkoda, że to wszystko niszczeje. Fajnie, jakby ktoś zainwestował kasę i na nowo uruchomił tą kolejkę. To dzięki, to tyle.